Dzisiaj mamy misję. Co prawda jest piątek. Wczesny poranek. Ale pojedziemy. Szybciej wyjedziemy, bo chcemy zrobić to jak najszybciej. To raz. A dwa, jest kawał drogi. Było, nie było. Jedziemy do elektryka. Ruszamy, Zosia. Połczyn. Autobus. Połczyn Zdrój, słuchaj. Jest 220 km od nas. Ruszamy,
Za 200 metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
jest godzina piąta za 10. Mamy 20 minut opóźnienia. Mieliśmy wystartować o godzinie 4:30. Żukago. Jesteśmy w centrum. Na głównym rondzie.
Za 300 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Tu jest nowe rondo, zobaczcie. To weźmiemy sobie jakąś już betoniarę.
Zjedź z ronda.
Bo tu jest obwodnica Żukago, już dlatego nie będzie takich korków. Dawno mnie tu nie było. Już dojeżdżamy do obwodnicy Kościerzyny, na zjeździe Wieżyca się znajdujemy. I na miastko się kierujemy. Ten mu siedzi na tyłku niemalże prawie na zderzaku. Tu jest fotoradar. On pewnie się irytuje, że tak się ten z tyłu gotuje. Zobaczcie, jak mu się trzyma na dupie. Co za ludzie. Irytujące to jest, daj mu dystans. No jedzie powoli, to niech jedzie, no ale po co masz mu się trzymać na dupę? Pewnie się wkurza ten z przodu. Teraz go cykli. I my go też cykniemy. Dobrze, ten tutaj wariacik mały skręca. I skręca sobie. Zabytkowy most. Elegancki, nitowany. Teraz już się nie nituje mostu, tylko spawa. My ciśniemy na zachód, więc wschód nas goni, słońca. Gdybyśmy w drugą stronę jechali, to już by było widno, a teraz jeszcze jest ciemno. Bo ten poranek, uciekamy przed porankiem.
Jest miastko, proszę Państwa. Zwalniamy do 50, żeby nie było. Cyk, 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 cyk. Nawet mogę Wam tu pokazać, że jadę te 50. Nawet mniej. Było, że się jeździ jak pirat. Nie ma za co. No i dobra, miastko. Z czego słynie miastko?
Za 500 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Niech ktoś może w komentarzach powie, co warto zobaczyć w miastku, jak się będzie. Na razie mamy blokowiska, żabiny, apteki. Dobra, i my się na Szczecinek kierujemy. Tak? Tak jest, tutaj coś starego widzimy po prawej. O, ciężarówek ten tu się wbił na pełny.
Za 300 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Jest coś, zobaczcie, tam jakaś wieża kościoła. My jedziemy prosto.
Za 500 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Wjechaliśmy w zachodniopomorskie przed chwilą, tu już jest widno. Co to za miejscowość, proszę Państwa? Bobolice. Ale droga, zobaczcie. Jechaliśmy taką szeroką, ładną, a tu nawet nie ma pasów. Dziury są. Prusy Zachodnie. Jeszcze droga brukowa, pewnie Hitler pamięta. Albo innego cwaniaczka. Kolejna pruska miejscowość. Rozbudowuje się. Wszystko elegancko, wszystko jest w porządku. Chłopaki dobrze pracują. Pozdrawiam całą Legnicę.
Za 600 metrów. Skręć w prawo.
Deutsch. No zobaczcie, jak to wygląda.
Bardzo dobrze, kask na główce miał ten chłopczyk. Mimo że jechał hulajnogą bez napędu.
Skręć w prawo.
Tutaj? Tutaj. O, idź ta. Grzeczny jestem. Ulica Wojska Polskiego. O no. Dojechaliśmy do celu niemalże. Kawałek. Dosłownie 2 km nas dzieli. No co to jest? Punto. Fiat Punto. A, i tutaj jest to wspomaganie kierownicy City. Tak się zastanawiałem. A silnik ma? Nie. Jesteśmy tutaj. Zobaczmy, ile ma przejechane. Gdzie on ma tu całe kilometry? W maszynie mamy problem z tym czujnikiem. Musimy zobaczyć, czy on w ogóle dostaje zasilanie i jak on się zachowuje na śniadanie. Ale chyba tu był wkręcany ręcznie. Wezmę jeszcze drugi, wykręcę tam i zobaczę, czy on w ogóle świeci i jak reaguje. To chyba tutaj. Gdzie to jest nawi? O kurwiks. A jak tu przechodzić? Tego typu usterki są najgorsze. Raz jest, raz jej nie ma. Więc ja zrobię tak, wymienię ten przewód. Nie wiem, czy mam taki. I trochę reguluję te czujniki i jeszcze wezmę, co wezmę? Wyprostuję te blaszki i przypnę i nowe śrubki dam. Żeby nie było, że nic nie zrobiłem, wymieniam czujnik i wymienię przewód.
I tam zmieniłem normę. Trzy rzeczy zrobiłem. Taka tutaj dygresja mała, bo widzimy, że ten czujnik już tu jest poharatany przez to, że ktoś go wkręcał kombinerkami. A najlepszym sposobem jest zrobienie kontry. Normalnie kluczem, jak pełna profeska, a nie jakaś przyplandia. Dobra, ostateczna próba. Włącza się pojazd. Cyk. Teraz chcemy, żeby maszyna cofnęła. I czemu nie chce jechać do przodu? Reasumując, co zrobiliśmy? Sprawdziliśmy wszystko, czy gra, ale do rzeczy. Wymieniliśmy ten czujnik, wymieniliśmy tu instalację i zmieniliśmy parametr mu w tym. Parametr mu zmieniliśmy w menu. A jaki parametr? Już Wam pokazuję. Maszyna teraz się pompuje. Dobra, parametr taki zmieniliśmy. Wchodzimy tutaj. Ciach, trach, pach. Kodu nie trzeba, bo ja już jestem zakodowany. Ustawienia. Stopnie, inne parametry. I tutaj norma była. Taka była norma wcześniej. A ja zmieniam na taką. I tamte czujniki. I sprawdźmy, czy działa. Weźmy sobie, jedźmy na przykład gdzieś. Chcemy do przodu jechać. Jedziemy do przodu. Dobra, chcemy do tyłu. Dlaczego nie? I co, nie chcę do tyłu? No nie gadaj. Chcemy do tyłu? No jedzie. Dobrze. O co chodzi? A no bo są stopnie rozłożone. Dlatego nie pojedziesz. Co za człowiek. Czyli prawidłowa reakcja była. Teraz jedziemy.
Normalnie jeżdżę do przodu. Jeżdżę do tyłu. Żeby nie było, że nie jeżdżę. Dobra, idziemy zobaczyć jeszcze, czy działa w ogóle wrzutnik. Teraz to też działa. Jesteśmy już po pracy. Jest tylko powrót czeka, ale teraz prowadzi nas przez inną drogę niż wcześniej. Zobaczymy. Browar. My ciśniemy na Szczucinek. Pogoda nie sprzyja trochę, widzę. Może padać po drodze. Taka budowla. Musimy zatrzymać Zośka na śniadanie, bo myśmy tak naprawdę nic nie jedli od samego rana. Pogoda taka niezbyt ciekawa, nie wiadomo, czy zaraz zacznie padać. Więc szybki spacer, może są jakieś grzyby, Zośka. Sprawdźmy. Może nuż będą w lesie liściastym. O, jest pierwszy. Tu pewnie wyzbierane przy drodze. Drugi. Jak patrzę, czy idę. Jak idę, to i biegnie. O, jest. Maślak. No, aha. Pewnie. Pierwszy grzyb znaleziony w tym roku. To kolejny. Amanita. Podobno można psy nauczyć zbierać grzyby. Znaczy szukać. Zbierać to raczej nie bardzo.
No ale teraz jest, jakie jeszcze, żeby... Wystarczyło, żeby wszystkie pokazywała. A grzybów tu jest mnóstwo. A to jest chyba ten borowik szatański? Czy nie? Idziemy sobie, idziemy. Grzybów już nie ma. A ktoś wie, co to za grzyb? Jadalny? Słyszałem, że jadalny. Ale nie znam go, nigdy nie jadłem, więc nie będę go jadł. Zośka, ty chcesz go zjeść? Hm? Zosia? Chcesz tego grzyba zjeść? Czy nie bardzo? Niczym sarenka z kica. My już ile mamy grzybów? Tyle. Chodzimy i zbieramy. Znaczy szukamy i zbieramy. Zosia, zawijamy się, bo już zaczęło padać, a nie mamy zbytnio ubrań. Ale zobaczcie, mam tyle grzybów dzisiaj na obiad. Że to będzie ostatni obiad. Ostatni film, jaki nagrywam. Tyle grzybów zebrali. Może to nie są jadalne w ogóle. Mi się wydaje, że to są sarny i maślaki. Tylko nie mam pewności, cholera. Jedziemy sobie.
Myślę, że w jakiś, czyli jak nazwiesz jakąś emocję, to ona trochę traci na mocy i mówię tutaj o negatywnym.
No, fajne są drzewa teraz. To był bunkier i muzeum. I taka bariera maszinota, czy tam jakiegoś kota. Co tu się dzieje w ogóle się? Zośka, uspokój się. Ty psie, uspokój się. Centrum.
Za 200 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Espresso i w zasadzie nie będzie.
Jesteśmy w Szczytnie, proszę Państwa. Elewację mają co, metalową? To są metalowe elementy na elewacji. Albo jakaś płyta paździerzowa. No dobra. Co w tym Szczytnie się dzieje? Kombajny są. Ale to nie jest to Szczytno w Warmii i Mazurach, tylko w Pomorskim. Przy Chojnicy. Jedziemy inną drogą przez Swornegacie, proszę Państwa. Tak, Swornegacie, taka nazwa. A w Swornych Gaciach chyba skupują grzyby.
I co, ten namiot tutaj cały rok stoi? Sklep Kłos w Brusach. Ale zobaczcie, jaka tu katedra jest. Katedra to nie jest chyba. Ale to trochę mi niemieckie budowle przypomina. Wiele. A wiele tam ich było.
Za 500 metrów. Lekko w lewo.
Jezus czeka na ciebie. Myślałem, że to policja, ty ja pierdolę. Co tu się dzieje? Mysza jest. Lodziarnia.
Lekko w lewo.
Borsk. To były czasy w tym Borsku. O Bożenko. Tu były imprezy i wszystko. Już prawie, że jesteśmy w domu. Dojeżdżamy gdzie? Do Pszczółek. Ostatniej miejscowości.